No heart attack, you got a bad no this and that. This bad won't take her back, no it won't, can't take her back. We got 2 minutes now before you call my ass again. Yeah. I switched you on the speakerphone. Play this song, just sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Song, just sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Play this song, just sing along.
Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę do Patrycji i jedziemy sami. Po raz pierwszy jadę w taką dalszą podróż sama z babaskami, bo najdalej jeździliśmy do cioci Anity, ale to tylko 10 minut w aucie, a teraz będziemy w aucie godzinę. Tak, Remuś mówi, że to prawda. Bobaski powinny mieć teraz drzemkę, więc mam nadzieję, że będą spały całą podróż, ale no wiemy, jak to bywa z marzeniami i z życzeniami. Może być różnie. Jesteśmy gotowi? O. Często pytacie, czy dzieci lubią być w nosidłach. O, właśnie tutaj proszę, był dowód, jak bardzo lubią. Także już muszę iść, muszę się ruszać, więc widzimy się w samochodzie. Bobasy w nosidłach. Niestety nie spojrzą do lustra. Wrócimy się drugą stroną. O.
Patrz, popatrz w lustrze.
Ostatnie tankowanie przed wyjazdem. Jak bobaski, na postoju dostaliśmy twarde, coś tam mówi mąż.
Ogarnij mi 3 grosze.
Nie udało się równo za stówkę. No cóż. Zostaliśmy już sami. Bobaski śpią, także nie wiem, jak pośpią długo. Ja sobie kupiłam śniadanie i przekąskę dla nich w Lidlu, bo <laughs> no nie wiem, oni muszą być na wlewie ściągłym z jedzenia, więc myślę, że te chrupki się przydadzą. No i jedziemy. Zobaczymy, jak droga. Czy będę musiała gdzieś stawać po drodze, czy uda się na raz pojechać. Trzymajcie kciuki. Dojechaliśmy, jesteśmy w Szczecinie. Oczywiście, tak jak za każdym razem, to trzeci raz, kiedy jedziemy do Patrycji i za każdym razem trafiamy na pociąg na przejeździe kolejowym. I nie wiem, czemu ja się jeszcze nie nauczyłam, czemu nie jadę inną drogą, ale stoimy teraz sobie na przejeździe.
Bobaski nie śpią, obudziły się jakieś 15 minut temu, ale jest naprawdę super. Także droga bez przystanków, dojechaliśmy jednym ciągiem. Także no naprawdę, jak na pierwszą długą podróż z bobaskami ekstra. Naprawdę, lepiej sobie tego nie mogłam wyobrazić. Oczywiście moje śniadanie nadal tu jest, ponieważ mimo tego, że mówię Wam, że było super, no to ja jechałam tak zestresowana, strasznie nie byłam w stanie jeść, mimo tego, że tempomacik wypróbowałam, jak działa tempomat w Orlando, ale no mimo wszystko nie. Widzę, że szlabany się otwierają, także jedziemy i za 10 minut mamy być już u Patrycji.
Right. I've been crying so much to the poltergeist. Trying to hold on to love, but it's frost and ice down here. Much but a light from a falling sky. Fly to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us. We fell for the light of a foreign sky. Blind to the forces above this life.
Wracamy, nie uwierzycie, ale na przejeździe kolejowym jedzie pociąg, także my za każdym razem tutaj trafiamy na pociąg. Rupert już widzę śpi, wy nie widzicie, bo jest ciemno. Remek tam jeszcze się odzywa, także jeszcze nie, ale lada chwila będzie spał. Wyjazd naprawdę super. Specjalnie jadę tak późno, żeby właśnie już całą drogę przespali, bo jednak w pierwszą część trochę byłam zestresowana, że się zaraz obudzą, a tutaj chciałam właśnie, żeby padli już w Szczecinie i żebym spokojnie mogła sobie po autostradzie, po drodze ekspresowej jechać <laughs> i nie stresować się, że trzeba się gdzieś zatrzymać, że oni się denerwują, trzeba dać im pić, jeść czy pierś. Nie. Także jedziemy do domu i tyle. I dzień naprawdę super. Widzę, że przejazd się otwiera, także następnym razem widzimy się w Gorzowie, pod naszym domem. Powiem Wam, jak minęła droga. Pa! Przystanek. Jednak się nie było bez przystanków. Mamy jeszcze 32 minuty do domu. I to naprawdę centralnie do domu mam ustawione nawigację na nasz adres domowy. No ale niestety, Rupert już Stwierdziłam, no, że się po prostu nie uspokoi, a krzyczał już naprawdę całkiem spory kawałek drogi. Także po raz kolejny to, co wy widzicie, że nasze bąbelki śpią podczas drogi, jeżdżą uśmiechnięte i w ogóle super, hiper, no to jest tylko to, co wy widzicie, <laughs> a to, co się dzieje poza tym, no to zupełnie inaczej wygląda. Naprawdę, rozmawiałam z Marcelem i obudził się w momencie, jak przestałam z nim rozmawiać i włączyłam kołysankę i płakał całą drogę, więc myślę, że jakieś 20 minut i no miałam nadzieję, że była jedna stacja po drodze, ale już tak no chlipał i miałam nadzieję, okej, dobra, dojedziemy, ale nie. No więc na kolejną stację, która była, no to już zjechaliśmy. No niestety na drodze ekspresowej nie ma za dużo możliwości zjechania sobie, gdzie się podoba. No więc troszkę tutaj syn musiał przecierpieć, ale już jest okej. Karmimy się. Mam nadzieję, dam mu jakąś zabawkę do tyłu, może jeszcze popiję wody. No i mam nadzieję, że już będzie ok i te ostatnie 33 minuty jakoś przetrwamy do domku. Nakarmiony i na piersi mi praktycznie spał, ale niestety jak go odłożyłam do tyłu, to był znowu wrzask, więc dostał nasze ratunkowe autko grające. To jest nasza jedyna, naprawdę jedyna zabawka grająca. I ona właśnie zawsze z nami jeździ. <laughs> Ona jest zawsze taka podróżna i właśnie na takie okazje to jest właśnie ratunkowe autko. <sighs> Także będę jechać dalej w rytmie zabierzmy pacjentów do najbliższego szpitala i jestem tutaj po to, aby spieszyć z pomocą, ale przynajmniej nie w krzyku. <sighs> Dobra. 40 km do domu, 33 minuty. Mam nadzieję, że już teraz dojedziemy bez żadnych przygód. Dojechaliśmy, cali i zdrowi. Wiecie, kto tutaj stoi? Mój mąż w szlafroku. <laughs> Bo czekałam właśnie na niego, aż zejdzie po dzieci. I właśnie przyszedł. W szlafroku. Chciałam właśnie wam powiedzieć, że dojechaliśmy. Jestem w szoku. Jestem w szoku, że taki pomysł mu strzelił do głowy. Stary w szlafroku, na zewnątrz. Chyba się Rupert budzi. Dobra, niesiemy bobaski do góry. Poszedł mój mąż w szlafroku z chłopcami. Zostałam sama. Jadę przeparkować auto, bo podjechałam tutaj pod dom, żeby ich zaniósł. Ciekawe, czy uda nam się ich przełożyć z fotelików, czy jeszcze będziemy musieli ich karmić, usypiać i wszystko. No jest już późna godzina, jest za 20 11, ale no tak chciałam, żeby wyjechać, wiecie, już taką nocną porą, żeby mi właśnie spali. Z Remkiem się udało, z Rupertem niestety nie. No, ale od pół godziny <laughs> śpi, więc w sumie ostatecznie no już pójdzie spać pewnie. Dzisiaj oczywiście dzień bez kąpieli.
Niestety zdarzają się takie dni właśnie, jeżeli przyjeżdżamy no właśnie o późnych godzinach, no to już przekładamy ich bez kąpieli, ale wtedy zawsze dajemy im jakieś takie brudne śniadanie, wiecie, takie, że mogą się usyfić, takie typowo <laughs> sensoryczne, że mogą macać jakąś kaszkę właśnie, albo jakiś coś z sosem pomidorowym i wtedy kąpiemy ich po śniadaniu. Nie dlatego, że to brudne śniadanie i wiecie, żeby ich kąpać, tylko po prostu i tak czy siak chcemy ich wykąpać, więc dodatkowo ma taki plus, że mogą się super wybrudzić, bo no jakby zaliczają tą kąpiel z wieczora. No, dobra. Jadę przeparkować i jadę do domu, bo muszę skorzystać z toalety. No i też już jestem zmęczona, także bardzo chętnie ja się wykąpię i pójdę spać. Jadę windą. W ogóle dostaliśmy super prezent od Paty, ale to już Wam pokażę w domu. Idę już. Mam nadzieję, że bobaski śpią. Zaparkowałam Orlando i zmierzam do toalety przede wszystkim. Najpierw do toalety, a później nie wiem, czy Marcel sam postanowił przekładać chłopców, czy czeka na mnie. Pewnie czeka na mnie, bo trzeba ich przebrać, przełożyć śpiworki. Piżamek chyba nie będziemy im zakładać, chyba dzisiaj będą spać w body. Jak dzień dziecka, to dzień dziecka. Całą parą. Dobra, idę. Widzimy się w domu za chwilę. Weszłam do domu i zastałam taki widok. Jest Rupert. Nie ma Remka. Idę z Rupertem do dziecięcego. Patrzcie, jak stary wysprzątał. Meble u góry, odkurzacz jeździł, krzesełka na sobie. No, no, no. Chodź, Rupu. Idziemy. Chciałam Wam powiedzieć, że bez problemu udało się przełożyć bobaski, ale jak już oboje byli przebrani w swoich body, w łóżeczkach, pozapinani w śpiworki, a ja byłam o krok od wyjścia z ich pokoju, to Remuś się obudził i musiałam Remusia wziąć, nakarmić, no i odłożyć i dopiero udało mi się wtedy wyjść, no bo Remek w końcu nie jadł, tylko Rupert jadł te pół godziny temu, no już więcej po drodze, a Remek nie, no więc nadrobił. Miejmy nadzieję, że już do rana się nie obudzą. Jutro Wam pokażę, co chłopcy dostali od cioci. A dzisiaj już idę się kąpać i idę spać, bo jestem zmęczona. Jednak taka podróż jest wykańczająca. No i w ogóle stresowałam się, bo to był mój pierwszy taki dłuższy czas z Orlando. Kilka razy go tylko prowadziłam, ale no nigdy na trasie, nigdy tak długo, więc no był trochę stres, też nigdy nie używałam tempomatu, tam trochę próbowałam na drodze, w mieście, no ale wiemy, jak to wygląda w mieście.
No a teraz praktycznie przez cały czas. <laughs> No plus byłam sama z dziećmi taką długą trasę. Więc idę spać i widzimy się jutro. Dobranoc. Trochę Was wczoraj oszukałam. Dzisiaj śniadanie wcale nie jest na brudno. Ale jest już. Tak, Remuś, dzień dobry. Dzień dobry widzowie. Ja jeszcze jestem w piżamie, w warkoczu, no bo wstaliśmy, zrobiliśmy śniadanie i zaraz będziemy się wspólnie ogarniać, bo jak widzicie, bobaski też są we wczorajszych body, czyli w piżamkach. Ale chciałam Wam pokazać. Śmieszne, bo ja kupiłam dla bliźniaków i dla Inki puzelki, takie drewniane. I tak myślałam, kurde, może wezmę też dla moich, bo kupiłam im ze świnką Pepą, bo oni lubią. Mówię, może wezmę też dla moich tą świnkę Pepę, bo takie fajne, większe te puzzle, bo mamy mniejsze i takie trudniejsze. I proszę o to, co <laughs> znaleźliśmy w naszym prezencie. Puzelki na farmie i puzelki takie w oceanie. Także no po prostu strzał w dziesiątkę. Tego jeszcze nie rozpakowywaliśmy, to są takie puzelki magnetyczne i dwie książeczki. O, takie. Jak widzicie, puzelki rozpakowane były mistrzostwem już w trakcie wyjazdu i dzisiaj od rana też się bawią, jak czekały na śniadanko. Jakby tu podsumować wczorajszy wyjazd? No było to dla mnie mega stresujące, bo byłam sama. Tylko tyle, co ich widziałam w lusterku, w ich lusterkach. No nie mogłam się obrócić, nie mogłam, jak płakały, nie mogłam, my zawsze bujamy fotelikami. Z postojami to też tak, wiecie, chciałam jak najszybciej, żeby ta podróż minęła, a nie stawać, no bo tak, ja się zatrzymam, wezmę jednego do przodu, drugi będzie płakał. No i to <laughs> też nie jest rozwiązanie, więc chciałam jak najszybciej dojechać. No więc było to stresujące z tego powodu. Drugi powód, no to jechałam pierwszy raz tak daleką podróż Orlando. Jeszcze nie ogarniam tego tempomatu. No też jest nowe auto, ono jest duże. Co prawda na drodze ekspresowej to nie był problem, ale później u Paty miałam trochę problem, żeby wyparkować, jak wracałam do domu. W pierwszą stronę problemem były korki na drodze ekspresowej i różni dziwni ludzie, którzy zmieniają pas, jadąc 100 km na godzinę w ostatniej chwili i trzeba szybko hamować. A w drugą stronę, mimo że fajnie się jechało, była pusta droga, bo była noc, no to jednak było ciemno. I ja no nie jestem osobą, która włącza długie na ekspresówce, no bo ja wiem, że się świeci ludziom z naprzeciwka, bo ja też jadę i też mi wszyscy świecą. No więc jechałam na zwykłych światłach, no i tak powiem, że no nie, że nie za dużo widziałam, no ale jednak warunki były utrudnione.
Do tego wszystkiego Rupert się rozpłakał jakoś 21:30, no i płakał do 22. Miałam nadzieję, że przy pierwszej stacji benzynowej, że już okej, już się uspokoi, ale za kilka chwil rozpłakał się na nowo. No więc na następnej stacji benzynowej już stanęliśmy, zjadł, na piersi mi zasnął, ale no nie byłam go w stanie przełożyć bezinwazyjnie, musiałam go wziąć normalnie na ręce, pionowo, przenieść, obudził się, tam było jasno. No i dopiero muszę uratować syna, bo mu spadła sama kromeczka. Proszę, chłopcze. No i chciałam powiedzieć, że właśnie obudził się i nie zasnął tak bez problemu, tylko dałam mu to autko i chwilę pojechaliśmy, leciała kołysanka i już było okej. I on tak twardo zasnął, że spokojnie go odłożyłam i spał do rana. Nie obudził się do godziny 7:30. A Remek przy odkładaniu się obudził i obudził się jeszcze o 6:00, ale na szczęście jeszcze zasnął. Także ogólnie noc na plus, jak po <laughs> takim powrocie o godzinie 22. Cóż mogę więcej powiedzieć? Myślę, że pierwsze kłoty za płoty i teraz już mogę się odważyć pojechać gdzieś dalej w podróż sama, no co będzie dużym ułatwieniem, no bo Marcel nie musi brać wolnego, nie musi kombinować, żeby jechać z nami, tylko po prostu wsiadamy i jedziemy. A trzeba korzystać, no bo w końcu zostało nam tylko pół roku wolnego razem i wracam do pracy. Dzięki, kochani, że byliście dzisiaj z nami. Widzimy się bardzo niedługo w kolejnym vlogu. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, ja zawsze czytam i staram się odpisywać. Cześć, do zobaczenia!